Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek, a jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. W dzisiejszym filmie, słuchajcie, poruszymy jakże istotny temat, który może mieć bardzo duży wpływ na najbliższe lata w świecie kryptowalut, mianowicie o taką globalną adopcję mi chodzi. O firmy takie największe, które już wchodzą w ten świat, o globalnych potentatów w swoich branżach, którzy zauważyli potencjał krypto, NFT, blockchainu i implementują te technologie właśnie w swoim imieniu, w swoich firmach. Więc o tym Wam dzisiaj opowiem. Kolejna rzecz to wpadajcie na mojego Twittera, Marek Stiller, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę, gdzie informuję o jakichś altcoinach, nowościach, moich planach i ogólnie są też ankiety, na których można się czegoś dowiedzieć. I wpadajcie też na mojego Instagrama, gdzie gdy jestem na jakiejś konferencji, wrzucam ciekawe nowinki, informacje z tego rynku, jakieś rozmowy z projektami czasami, rzadko bo rzadko, ale warto również tam być. Marek Podłoga Stiller, znajdziecie mnie bardzo łatwo. W opisie pod tym filmem jest 10 materiałów, które polecam i zachęcam wręcz Was do obejrzenia na dobry start ze światem kryptowalut. Krok po kroku przeprowadzę Was przez ten ciężki, burzliwy na samym początku proces i w 2, 3, 4 godzinki dowiecie się wszelakich informacji w pigułce i będziecie łatwiej się w stanie poruszać po tym rynku jak prawdziwi, doświadczeni gracze, więc wpadajcie tam. No i na koniec również zachęcam do odwiedzenia giełdy ByBit. Jest tam obecnie taka promocja, takie wydarzenie ekskluzywne wręcz dla nowych osób, które umożliwia cashback z każdego $1000, które wpłacicie na tę giełdę, dostajecie $35 z powrotem, to jest raz. Dwa, na tej giełdzie jest Launchpad, gdzie można kupować nowe projekty po najniższej możliwej cenie w formie IDO, czyli Initial DEX, na przykład Offering, czy Initial Game Offering, są różne tam proponowane. To jest taka alegoria, synonim do ICO, tak? Initial Coin Offering, które kiedyś było często nazywane właśnie te projekty w taki sposób. Teraz jest trochę inaczej, tych nazw się wymyśla coraz więcej, ale to nie ma większego znaczenia. W opisie pod tym filmem znajdziecie te wszystkie linki. Na tym Bybicie można sobie też normalnie kupić Bitcoina, Ethereum i w ogóle, więc dopiero jeżeli zaczynacie, to wpadajcie tam. Pamiętajcie, żeby z Binance czy z innej giełdy przesłać sobie 10, 50, 100, 500 dolarów na tego Bybita. Przykładowo za USDT kupić sobie Bitcoina na giełdzie spot i wtedy już bierzecie udział w promocji, w której nawet można wygrać Bitcoina co tydzień, Ethereum, więc tych nagród jest sporo, dla każdego coś dobrego. I pamiętajcie, żeby ten pierwszy depozyt, te pierwsze transakcje wykonać maksymalnie w 7 dni po rejestracji. Też przypominam osobom, które już się zarejestrowały, a tego nie zrobiły, no bo tylko wtedy możliwość tej partycypacji otrzymacie w tym właśnie evencie. Pewnie interesuje Was, jakie to wielkie firmy i giganci na tym rynku się już poruszają i jakieś tam nowinki przedstawiają swoim użytkownikom, więc ja Was w ten temat już, słuchajcie, wprowadzam. Spójrzcie teraz sobie już prędko na ten materiał, jaki dla Was przygotowałem i zaczynajmy podróż po globalnych korporacjach w świecie kryptowalut.
Czy trzeba trzymać tę rękę na pulsie, jak tytuł wskazuje? Wydaje mi się, że tak, bo ta masowa adopcja nadchodzi w szerokim wybrzmieniu i wydźwięku tego słowa jak najbardziej. Chciałbym Wam opowiedzieć dzisiaj o firmach, które obecnie wykazują się ponad przeciętnym zainteresowaniem branżą kryptowalut i blockchainem, tym samym często dyktując ruchy na rynku krypto. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ czytając komentarze pod jednym z poprzednich filmów doszedłem do wniosku, że wiele z Was nie wie, że świat zdecentralizowany, czyli świat krypto, niekiedy zazębia się ze swoim scentralizowanym odpowiednikiem, a nawet potrafi być siłą napędową dla świata opartego na łańcuchu bloków. O korporacjach, które inwestują w krypto albo są bezpośrednio firmami pracującymi nad rozwojem blockchaina i tokenów, często mówi się blockchain stocks i crypto stocks. A przyjęło się tak, ponieważ posiadanie akcji tychże firm pozwala inwestorom na ekspozycję na rynek krypto bez bezpośredniego, słuchajcie, zagłębiania się w ten świat. Jednakże celem tego filmu nie będzie przedłożenie Wam listy akcji, w które należy się zaopatrzyć. Chcę Wam po prostu wytłumaczyć na przykładach, jak poszczególne korporacje starają się zagarnąć dla siebie kawałek tego tortu, jakim są zdecentralizowane dobra cyfrowe. Jest to o tyle ciekawy temat, że w przypadku niektórych firm naprawdę trudno jest jednoznacznie określić, który model działania jest im bliższy, ale jedno jest pewne: przyszłość to wszystko zdefiniuje. Pierwszą firmą w dzisiejszym filmie będzie PayPal. No i jest to firma, podmiot, o której pewnie większość z Was słyszała, jedna z większych na świecie firm zajmujących się transferem pieniędzy, więc jestem pewny, że wpadła Wam kiedyś już w oko czy w ucho, w radiu czy gdzieś. A może nawet sami korzystacie z tej platformy, robiąc zakupy w sieci. PayPal ma ponad 392 miliony aktywnych kont, a według raportu z 2020 roku baza użytkowników tej platformy codziennie wzrasta o aż 170 tysięcy osób. U nas w Polsce nie jest ona jakoś bardzo popularna, głównie dzięki temu, że mamy tutaj bankowość elektroniczną na wysokim poziomie i możemy być serio z tego dumni. Mało się u nas o tym mówi, ale wiele rzeczy, które uznajemy w Polsce za pewnik, nie jest aż tak oczywiste za oceanem. Przykładowo nie wiem, czy widzieliście i wiedzieliście o tym, ale w Polsce sieć internetowa, szybkość połączenia jest jedna z najlepszych na świecie. Dowiecie się tego, podróżując w przeróżne miejsca. W Stanach bankowość jest na niższym poziomie. Ludzie generalnie nie wysyłają sobie przelewów pieniężnych za pomocą banków, ponieważ trwa to długo i wiąże się z jakimś oprocentowaniem tych transakcji, z prowizją. Ponadto wciąż aż 40% sklepów w USA nie umożliwia płatności zbliżeniowych, nawet pomimo nacisku na implementację tej technologii ze względu na słowo na C, którego nie wolno wymawiać, chodzi o pandemię. Z tego względu tak zwane cash apps, czyli aplikacje od pieniędzy, są tak bardzo popularne w USA. Ale co to ma w związku z krypto? Otóż w 2020 roku firma PayPal otworzyła się na rynek kryptowalut, wyrażając chęć współpracy z Facebookiem przy tworzeniu dla nich tokena. PayPal jednak wycofał się z tej decyzji i postanowił pójść własną drogą. Zamiast tego postawili na własną opcję i uruchomili usługę umożliwiającą użytkownikom dokonywanie transakcji w milionach sklepów internetowych za pomocą kryptowalut. W krypto można też za pomocą tej platformy po prostu zaopatrzyć się i używać wbudowanego w aplikację cyfrowego walletu.
Obsługiwany jest nie tylko Bitcoin, ale również Ethereum i Litecoin. Ale to nie jest powód, dla którego umieściłem tę firmę na pierwszym miejscu w dzisiejszym zestawieniu. W jednym z filmów, w których mówiłem o rynku niedźwiedzia, wspominałem o stablecoinach. Według przecieków, które zostały następnie potwierdzone przez sam PayPal, firma planuje wprowadzić swojego własnego stablecoina o roboczej nazwie PayPal Coin. Dla przypomnienia, stablecoin to waluta będąca połączeniem tradycyjnego, konwencjonalnego pieniądza i krypto. To tokeny, których wartość ściśle określana jest przez wartość dolara amerykańskiego lub innego pieniądza fiducjarnego, jak na przykład złotówka czy euro. W efekcie nie są one narażone na wahania na rynku, tak jak ma to miejsce w przypadku Bitcoina czy Ethereum. Te cyfrowe, stabilne waluty ostatnimi czasy bardzo szybko zyskują na popularności, czego dowodem jest fakt, że licząc od połowy grudnia, jeden z czołowych stablecoinów USDC odnotował wzrost na poziomie 700%, jeżeli chodzi o kapitalizację oczywiście, bo cena jest niezmienna. No i kapitalizacja tych pięciu największych rynkowych stabli wynosi aż 150 miliardów dolarów, co jest obecnie dużą częścią rynku, 7 czy 10% wszystkiego. PayPal nie mógł znaleźć sobie lepszego momentu na wejście z tą inicjatywą. Tak więc PayPal już w tym momencie dominuje płatności internetowe, a niedługo może zagarnąć dla siebie również i kawałek świata krypto. Łatwo możemy wywnioskować, że będzie to też potężny kamień milowy, a ponieważ kryptowaluty stają się coraz bardziej akceptowane przez multum różnych sklepów i firm, to w efekcie przełoży się to na jeszcze większą liczbę konsumentów korzystających z tego typu rozwiązań i ich szybszy rozwój. Numer 2 to jest Tesla, projekt, firma, o której większość z Was słyszała, głównie też z tego względu, że jej akcje kosztują obecnie 900 kilkadziesiąt dolarów od sztuki i osiągnęły astronomiczny wzrost w ciągu ostatnich kilku lat, prawie tak spektakularny jak wzrost na rynku kryptowalut poszczególnych jakichś coinów. Za Teslą stoi nasz tutaj adorator Bitcoina, Dogecoina i Shiby, Elon Musk, który wielu już uprzykrzył życie, ale wielu też pozwolił zarobić potężne pieniądze. No i pewnie nikt z Was nie dziwi się, że ta firma znalazła się na drugim miejscu w tym właśnie zestawieniu. Tesla to największa na świecie firma produkująca samochody elektryczne, a jej kapitalizacja rynkowa wynosi ponad 1 bilion dolarów. Pomimo to, że ta firma nie jest stricte firmą z branży blockchain, czy też krypto, ani nawet finansową, to w tej chwili jest ona jednym z największych graczy na scenie krypto, bo jej CEO jest wielkim propagatorem kryptowalut i stawia m.in. właśnie na Bitcoina, Ethereum czy Doge'a, które zresztą dodaje nawet do bilansu swojej firmy. Możecie pamiętać, jak jakiś czas temu Tesla poczyniła inwestycje w Bitcoina na poziomie 1,5 miliarda dolarów. Ten jeden ruch nie tylko wywindował cenę Bitcoina, który wystrzelił prosto na Marsa czy tam gdzieś, ale także sprawił, że firma zarobiła więcej pieniędzy niż przez ponad 10 lat handlu pojazdami elektrycznymi. Korporacja posiada około 42 tysiące bitcoinów, których obecna wartość rynkowa wynosi ponad 2 miliardy dolarów.
Zresztą słuchajcie, tu nie trzeba nawet mówić o inwestycjach firmy, gdyż sam Elon Musk jest na tyle prominentnym decydentem, że własnoręcznie winduje cenami kryptowalut za pomocą swojego Twittera, jest tak zwanym naganiaczem. Wystarczy, że Elon napisze coś tak prozaicznego jak jedno słowo, Doge albo Bitcoin i Ethereum wydają się być trochę za drogie, lol, żeby owinąć sobie wokół palca cały rynek i podyktować zmiany cen w jedną albo drugą stronę. Firma zaś okresowo wyprzedaje trochę Bitcoina, aby zrealizować zysk. Ale jasne jest też to, że Tesla wierzy w przyszły potencjał cyfrowych walut, a szczególnie w normalizację ich zastosowania w realnym świecie, a Bitcoin szybko zyskuje akceptację głównego nurtu, więc inwestowanie w Tesla może być jednym ze sposobów na uzyskanie ekspozycji na kryptowalutę bez bezpośredniego zakupu jej. Kolejną firmą w dzisiejszym filmie jest Nvidia. Wielu znanym, szczególnie graczom, podmiotem, właśnie który tutaj reklamuje się też jako ten otwarty poniekąd na górników, gdzie chcą wprowadzić teraz w najbliższym czasie możliwość zakupu kart, które będą jeszcze bardziej wydajniejsze i będą umożliwiały górnikom kopanie kryptowalut szybciej, lepiej, przy tym zarabiając na tym jeszcze więcej. Więc jest to firma rzeczywiście mocno zaangażowana w ten rynek, która chce ekspozycję swoją powiększać i również zyskać, że tak powiem, no, tą chwałę wśród górników i zyskać ich sympatię, można by to właśnie tak określić, dzięki czemu naprawdę spory kawałek tej społeczności będzie przychylny jej poczynaniom. No wiadomo, jest to producent kart graficznych głównie, tak? Które są jednym z podstawowych komponentów komputerów i innych urządzeń, z których na co dzień korzystają konsumenci, jak i gracze, którzy trochę nie lubią tego producenta za to, jak właśnie górnicy wywindowali ceny kart graficznych. Ja sam, słuchajcie, kupowałem teraz komputer właśnie do studia sobie tutaj i sama karta graficzna, jakiś tam GeForce 1660 GTX, coś tam kosztował chyba 3 koła czy 3700, nie pamiętam już, ale kupa kasy, gdzie kiedyś ta karta graficzna jeszcze z 2 lata temu czy rok temu kosztowała chyba z 1200 zł, no więc to nie jest sprawka tylko inflacji. Zdecydowanie overpriced, jak za 6-gigabajtową kartę, no ale co zrobić? Na stan z dnia 21 stycznia Nvidia jest firmą wartą prawie 600 miliardów dolarów, czyli mniej więcej kapitalizacja wynosi tyle, co w obecnej chwili kapitalizacja Bitcoina, przyjmując jego cenę na poziomie 30 paru tysięcy dolarów. Nvidia jest firmą, która odnotowała rekordowy przychód w wysokości 7 miliardów dolarów w poprzednim kwartale. Większość zysków z tej firmy pochodzi z produkcji i sprzedaży kart graficznych dedykowanych pod komputery do gier. Jednak to może się niedługo zmienić. Przewiduje się, że technologia przetwarzania grafiki firmy Nvidia doświadczy upgrade'u na miarę ewolucji w nadchodzących latach wraz ze wzrostem aktywności kopania krypto. Jeśli nie wiecie, to właśnie karty graficzne są kluczowym elementem każdej koparki kryptowalut, a z kolei to właśnie karty od Nvidii są najbardziej popularnymi kartami używanymi na poczet tego procesu. Firma dotychczas nie bezpośrednio brała udział w masowym przyjęciu technologii blockchain. Akcje firmy wzrosły o prawie 700% w ciągu ostatnich 3 lat w związku ze wzrostem popytu na jej procesory graficzne. Ten wzrost w bardzo dużym stopniu można przypisać gwałtownemu rozwojowi rynku kryptowalut, który osiągnął szczyt pod koniec 2017 roku i ponownie w roku ubiegłym. Farmy kopiące lub wydobywające kryptowaluty wykorzystują dziesiątki, a niekiedy setki kart firmy Nvidia do wydobywania bitcoinów i innych walut cyfrowych. Tak czy siak, wraz z rosnącą popularnością kryptowalut Nvidia zapowiedziała nowy produkt – karty graficzne przeznaczone specjalnie do wydobywania kryptowalut, czyli Cryptocurrency Mining Processors. Te karty graficzne zostały zaprojektowane specjalnie właśnie z myślą o profesjonalnych minerach, nazwijmy to tak, aby zapewnić większą wydajność operacji kopania, konsumując przy tym mniejszą ilość energii, bo jak wiadomo, prąd jest drogi, a będzie jeszcze droższy. Przewiduje się przez analityków, że te karty graficzne przyniosą firmie od około 100 do 300 milionów dolarów kwartalnego przychodu w miarę jak wydobywanie kryptowalut stanie się jeszcze bardziej popularne i łatwo dostępne. Wraz ze zmniejszaniem się udziału standardowych kart stworzonych z myślą o grach na rzecz tych przeznaczonych do kopania nastąpi zmniejszenie się emisji gazów cieplarnianych, a większa moc obliczeniowa będzie mogła pozwolić na szybsze kopanie kryptowalut, co będzie tak zwaną sytuacją win-win. Nawiasem mówiąc, to właśnie między innymi przez te farmy kryptowalut my, w cudzysłowie zwykli konsumenci, mamy problem z zakupem podzespołów komputerowych w dobie i tak już znikomej dostępności wywołanej pandemią i opóźnieniami w produkcji, w logistyce, w transporcie. Mam nadzieję, że choć odrobinę zmniejszy to popyt na karty graficzne właśnie do gier, no bo nie ukrywam, jak kiedyś będzie już ta bessa pewna, to sam bym sobie w coś pograł w ramach małego relaksu. Nvidia już teraz jest jednym z wiodących dostawców technologii do wydobywania kryptowalut, choć przecież pierwotnie wcale nie planowała obierać tego kursu. Firma ma w miarę zdywersyfikowany plan działania, ponieważ próbuje swoich sił również w dziedzinie sztucznej inteligencji i pojazdów autonomicznych, podobnie wręcz jak Tesla. Ale nie wyróżnia się aż tak na tle konkurencji. Natomiast pozycja Nvidia na rynku blockchain jest silniejsza niż któregokolwiek z jej bliskich rywali, a produkty firmy zyskały tak dużą popularność w przestrzeni wydobywania kryptowalut, że prawie nie potrzebują marketingu, a z pomocą botów znikają ze sklepów internetowych tak szybko, jak się pojawiają. Kolejną firmą, która przyspieszyła adopcję kryptowalut i sama bardzo się zaangażowała w ten temat, jest firma Block o wcześniejszej nazwie Square. W 2020 roku zakupili oni bitcoinów za bodajże 50 milionów dolarów, co pozwoliło im być na pierwszych stronach gazet, no i od tego czasu naprawdę bardzo wiele zyskali na swojej inwestycji, pokazując innym firmom, że można, że się da i że był to fajny kierunek obrany właśnie w sferze inwestycji. Jeśli wierzyć raportom, to firma zarobiła na tych bitcoinach jakieś 120 milionów dolarów. Block jest również właścicielem aplikacji Cash App, to platforma podobna do PayPala, która umożliwia wysyłanie pieniędzy znajomym, ale również o wiele więcej. Jest to zarazem świetny i bardzo prosty w użyciu broker, jak to mówią w internecie. Sam Block jako firma, tak, podmiot planuje również zrewolucjonizować cyfrowe portfele, co według analityków ma mieć miejsce jeszcze w roku 2022, czyli w obecnym, z tego co mi wiadomo. Ponadto jednym z celów Block jest stworzenie dwustronnego ekosystemu płatności cyfrowych, który będzie służył zarówno sprzedawcom, jak i konsumentom. Analitycy zaś nie byli pewni, czy tempo wzrostu przychodów Block wzrośnie po okresie nadmiernych inwestycji, ale wygląda na to, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Zmiana nazwy firmy nastąpiła w zeszłym miesiącu, co sugeruje, że firma obrała nowy kierunek i postanowiła położyć większy nacisk na skupienie się na technologii blockchain. Co więcej, w zeszłym tygodniu Block potwierdził swoje plany budowy własnej farmy koparek Bitcoina i zamierza zatrudnić do tego cały zespół ekspertów. Firma wierzy też, że kopanie jest czymś więcej niż tylko tworzenie nowych bitcoinów. Widzi taką długoterminową wartość dążenia do przyszłości, która będzie w pełni zdecentralizowana i nieograniczona przez podmioty zewnętrzne, jakieś centralne. Jak na razie wiadomo tylko, że ten mining będzie odbywał się na otwartych warunkach, cokolwiek to znaczy, i wraz z pełną aprobatą ze strony społeczności. To sugeruje, że Block chce, aby każdy miał dostęp do wydobywania bitcoina wprost ze swojego domu. Ogólnie rzecz biorąc, ta nowa inicjatywa jest zgodna z przekonaniem firmy, według którego bitcoin może być i będzie dominującą kryptowalutą w internecie. Piąta firma w dzisiejszym filmie to jest Facebook, no i podspółka Meta, o której słyszeliście pewnie kilka miesięcy temu, gdy zrobiło się głośno o tej właśnie spółce córce a propos metaversu i tego, co Mark Zuckerberg przygotował dla swoich odbiorców, co chce stworzyć. Podobno to jest jego wielkie marzenie, żeby być panem, władcą tego wirtualnego świata, gdzie wszyscy tam popadną w depresyjną, apokaliptyczną ruinę umysłową i będzie tym wszystkim rządził ze swojego fotela. Być może, nie wiem, pomysł niezły, ale dosyć taki utopijny, niestety. Niemniej jednak uważam, że coś tam fajnego może zdziałać na tym obszarze i jest osobą, która przynajmniej technologicznie zna się na rzeczy, ma cały dział prawny i w ogóle, żeby zabezpieczyć to w jakiś tam w miarę normalny sposób. Na pewno będzie miał wiele nieprzyjemności płynących z tego względu, wiele rozpraw sądowych i wiele jakichś tam pobudek ku temu, żeby zmieniać pewne biegi wydarzeń, które zaplanował sobie właśnie w tym metaversie. Tak czy siak uważam, że może mu się to udać, no bo komu jak nie jemu. No i właśnie wcześniej, wspominając o PayPalu, napomknąłem o tym, że PayPal wraz z Facebookiem chcieli stworzyć własnego stablecoina. Ten projekt miał się nazywać Libra i oprócz Facebooka i PayPala pracowała nad nim również Mastercard i Visa. Projekt, jak wiecie, niestety nie wypalił, gdyż firmy najprawdopodobniej nie doszły do porozumienia wewnętrznie. Firma Marka Zuckerberga natomiast nie dała za wygraną i postanowiła kontynuować rozwój projektu pod nową nazwą. Sam Facebook twierdzi, że jest już na skraju uruchomienia tego nowego, ambitnego systemu płatności opartego na kryptowalutach, który według przedstawicieli firmy zwiększy integrację finansową i obniży opłaty transakcyjne. Projekt jest też zasadniczo jedynie rebrandingiem kryptowaluty Libra i portfela Calibra, które firma zaprezentowała w czerwcu 2019 roku. Ta nowa waluta cyfrowa ma nazywać się Diem albo Diem Ma być globalną platformą płatności finansowych, która będzie dostępna dla każdego człowieka na ziemi, również w regionach bez dostępu do standardowej bankowości. Stablecoin oparty będzie na dolarze amerykańskim, a w planach firmy znajduje się również cyfrowy portfel o nazwie Novi, czyli taki spadek po wspomnianym wallecie Calibra, który ma umożliwić ludziom handel tokenami Diem. Zarówno krajowe, jak i zagraniczne transfery pieniężne mają być w pełni darmowe, co może przyciągnąć wielu ludzi zainteresowanych tym projektem. Novi, czyli ten wallet, ma również zostać zintegrowany z Messengerem i WhatsAppem, dzięki czemu miliony ludzi za jednym zamachem mogą stać się potencjalnymi posiadaczami waluty Diem. Jeśli chodzi o wywiązywanie się z obietnic, to z jednej strony jest to projekt Facebooka, który nie szczędzi w środkach i ma zamiar w przyszłości na dobre zdominować świat zdecentralizowany swoim metaversem i ich rzeczywistością rozszerzoną. Z drugiej strony jednak analitycy podchodzą do tego projektu z pewną rezerwą. Eksperci mają wątpliwości, czy technologia w ich wydaniu będzie faktycznie mogła sprostać celom, które postawili sobie autorzy. Niepokojące jest również to, że ten Diem miał pierwotnie ujrzeć światło dzienne do końca grudnia ubiegłego roku. Tak się niestety nie stało. Zostało nam więc tylko czekać na co pokaże Facebook w przyszłości. No i kto wie, być może to właśnie dzięki Markowi Zuckerbergowi rozpocznie się proces przechodzenia na następną generację sieci Web 3.0, chociaż szczerze w to wątpię, bo raczej nie chciałby takiego biegu rzeczy dla swojej osoby. No i ostatnia firma to jest Marathon, która już od dłuższego czasu zajmuje się, słuchajcie, wydobywaniem kryptowalut i rozwojem technologii, też prawnych rozwiązań, takich około automatycznych wokół tego wszystkiego, więc posłuchajcie również i o niej. Konkretnie mówiąc, jest to Marathon Digital Holdings. Jest to firma technologiczna zajmująca się właśnie wydobyciem, skupiająca się na ekosystemie blockchain i generowaniu cyfrowych aktywów. Spółka rozpoczęła działalność w 2010 roku jako Marathon Patent Group, kiedy to zaczęła gromadzić patenty związane z szyfrowaniem. Akcje Mara zaczęły być notowane w 2013 roku. W dniu 1 marca 2021 firma zmieniła nazwę na Marathon Digital Holdings i jest dzisiaj największą firmą zajmującą się wydobyciem bitcoinów w Ameryce Północnej. Ale dlaczego to aż takie ważne? W poprzednim materiale o hossie wspomniałem, że Chiny i Kazachstan to państwa, które były kolejno pierwszym i drugim największym krajem na świecie pod względem ilości wykopywanych bitcoinów. Trzecim krajem wówczas były Stany Zjednoczone. Jak powszechnie wiadomo, jakiś czas temu w Chinach rząd kategorycznie zakazał kopania krypto, a w wyniku zamieszek w Kazachstanie również i ten kraj stracił swoją, że tak powiem, pozycję w tabeli. Jeśli nie wiecie nic o tej sytuacji, to polecam Wam nadrobić mój poprzedni materiał dedykowany tej kwestii. Wracając do tematu. Trudno jest znaleźć teraz odpowiednie dane, ale jeśli sama sytuacja się nie poprawi i nie powrócimy do poprzedniego stanu rzeczy, to może się okazać, że to właśnie USA stanie się najpotężniejszym na arenie międzynarodowej krajem koparką, a Marathon stanie się największą firmą kopiącą w tym kraju kryptowaluty. Marathon posiada flotę wydobywczą składającą się z 31 tysięcy aktywnych kopiących i posiada w swoich rezerwach 7649 bitcoinów o wartości rynkowej około 400 milionów dolarów, czyli tam ponad 1,5 miliarda złotych na nasze. Mara miał maksymalną kapitalizację rynkową w wysokości 4 miliardów dolarów, jednakże w wyniku niestabilnej ostatnimi czasy Bitcoina ceny, spółka uległa gwałtownym wahaniom. Warto zauważyć też, że Marathon koncentruje się na zrównoważonym rozwoju i środowisku, wykorzystując w swojej działalności energię dostarczaną ze źródeł odnawialnych. Celem firmy jest osiągnięcie 100% neutralności węglowej do końca 2022 roku, czyli wszystko będzie ze źródeł odnawialnych, cała energia jakby przeświadczona, przeznaczona tak do... Czyli wszystko ma być docelowo ze źródeł odnawialnych, ze słońca, z wody, wszystko to, czy tam z ziemniaków albo krowich placków, to sobie wybiorą. Chodzi o całą tę energię, która będzie służyć do wydobywania kryptowalut. Myślę, że to bardzo ważna kwestia. Szczególnie, że coraz więcej krajów nakłada restrykcje na kopanie właśnie ze względu na ślad węglowy, czyli po prostu zanieczyszczanie środowiska przez farmy koparek. Najnowszym regionem świata, który zdecydował się zbanować mining, jest Kosowo, a miało to miejsce 5 stycznia tego roku. Włodarze tego spornego na arenie międzynarodowej regionu Europy umotywowali tę decyzję częstymi przerwami w dostawie prądu, które miały miejsce właśnie w wyniku kopania. Kosowo to drugie w Europie miejsce, w którym oficjalnie dokonano takiej decyzji. Pierwszym była Macedonia Północna. Miejmy nadzieję, że ten trend w Europie nie będzie się jednak utrzymywać, ponieważ w innym wypadku może to być dla nas zgubne w konsekwencjach, mowa dla nas inwestorów. Ale nie zapominajmy jednak, że w Europie mamy też wiele krajów, które otwarcie popierają kryptowaluty. Mam nadzieję, że udało mi się trochę przybliżyć Wam ten temat i dowiedzieliście się dzisiaj, że czasami kryptowaluty i tradycyjne finanse potrafią żyć ze sobą w harmonii. Film był bogaty w wszelakie informacje, więc jeżeli komuś raz nie wystarczy, obejrzyjcie go nawet dwa razy i pamiętajcie, żeby wysłać znajomym zainteresowanym kryptowalutami i tym, którzy rzeczywiście myślą, że to jest scam, że to oszustwo, to zobaczcie, takie firmy uczestniczą w tym wszystkim, chcą również globalnie się rozwijać, może to ich przekona, żeby chociaż tematem się zainteresować, bo może się okazać tak, że za 10 lat będą Wam dziękować albo żałować, że się właśnie nie zainteresowali, jak Wy o tym mówiliście. Pamiętajcie, że linki są w opisie, pamiętajcie o tej promocji na Bybit, depozyt, odbieracie kasę, są konkursy, więc warto się zainteresować. Linki są w opisie do filmów właśnie tych 10, które polecam obejrzeć na start, no i aktywny jest konkurs. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takiej scenerii kolorowej, tam tło, co sądzicie o tym filmie i jakie tematy chcielibyście, żebym poruszył w następnych filmach, bo istotne jest to, że ja czytam te komentarze, oglądam te szczególnie, które mam najwięcej kciuków w górę, wyciągam wnioski i często są to dla mnie takie inspiracje do tworzenia kolejnych materiałów. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach i do zobaczenia. Na razie, cześć!